No siema, to ja, Maciejo. Jak tam wakacje mijają? Mam nadzieję, że git. A w tym filmie powrócimy do starej serii na tym kanale, który trwał tylko jeden odcinek, czyli Q and A. Tak jest, zrobimy to właśnie teraz, dokładnie w tym momencie. I nawet moje lenistwo, które dość rzadko u mnie występuje, nie powstrzyma mnie przed sprawdzeniem, jakie kolejne chujowe pytania mi zadaliście. Bo ostatnio niektórzy przegięli pałę.
It's time to stop!
Nie no, ale może tym razem nie będzie aż tak źle. Przekonajmy się w tym momencie. Ale najpierw intro. Tak, dokładnie. Mam intro do mojego kanału. Ostatnio zrobiłem. Staram się być coraz bardziej profesjonalny w tych rzeczach. No i intro i lecimy.
I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
No dobra, no to sprawdzamy. Co cię interesuje najbardziej oprócz piłki nożnej i serii F NAF? No, na początek normalne pytanie, nie to co ostatnio. No i tak szczerze, mam dużo innych zainteresowań oprócz niżej wymienionych. Na przykład jestem iluzjonistą, robię sztuczki zwykle karciane. Staram się robić też normalne sztuczki, nie wiem, z długopisem, z kapslami, na przykład coś takiego. No magia. Ale tak jeszcze to gram na pianinie. Dość sporo gram. Uważam, że y, mój poziom, który obecnie reprezentuję, jest taki okej. Nie po-, nie potrzebuję tego, żeby grać jak Fryderyk Chopin. Po prostu gram jak gram i mi się to podoba, mnie to pasuje.
Takim kolejnym hobby, którym, które bardzo lubię i cenię w swoim życiu, to jest rysowanie. Od, od naprawdę dawna rysuję. No jest okej. Zwykle robię też shorty, jak rysuję. Jest, naprawdę dużo już zrobiłem. Mogę wam teraz pokazać niektóre, jak nie widzieliście. To jest mój ostatni rysunek. No, Lucyfer z Hazbin Hotel. Dość długo mi to zajęło. Głównie dlatego, że mi się nie chciało. <laughs> No cza- czasem tak mam, że jak mi się nie chce, to no, długo mi to zajmuje. A, a to jest mój pierwszy rysunek z tej nowej techniki, którą zacząłem stosować, że yy, same ołówki o różnej grubości i czarna kredka. To jest taka moja no, nowa technika, którą zacząłem robić już od dawna i uważam, że to był, to była bardzo dobra decyzja, bo rozwijam się po prostu. Hej, pan Kuba Mateja, czy jesteś gejem?
Why are you gay?
Tak. Masz jakiś problem?
Masz coś do mnie?
Nie no, tak naprawdę to nie jestem. Ja ja se robię. Ale gdybym był. Masz jakiś problem? Homofobię? Pan Norbert Kot sześć siedem dziewięć dwa. Dlaczego rzadziej są filmy i shortsy? No, no tak. Obecnie jestem w sytuacji, w której y, często mi się coś nie chce. Y, I zacząłem też chodzić do roboty, no. Trochę zarobić i doświadczenia nabrać na przyszłość. Ale staram się, żeby robić coś na tym YouTubie. No ale czasem mam takie fazy, w którym po prostu mi się nie chce i no, jeszcze robota. No, a za, za rok mam maturę, to, to jeszcze.
Trzy, dwa, jeden!
Okej. M R Maro siedemnaście. Lubisz jeść zupę cebulową? Po pierwsze, to jest tą, cebulową, a po drugie, tak, to jest moja ulubiona zupa. Masz jakiś problem? Nie no, żartuję z tym problemem, ale tak, to jest po prostu moja ulubiona zupa, no. Bardzo dobre jest z grzankami, polecam. Oho. Kolejne jakieś chujowe. Czy masz małego? Od kiedy znasz Norberta, Mercedes czy B M W? Po pierwsze, nie mam małego. Po drugie, W sumie już nie wiem, tyle się znamy lat, że kurde, ten czas tak leci. No tam z sześć siedem lat już poszło, już nie, nie jestem do końca pewien. A po trzecie, Lamborghini. Okej, kolejne od M R Maro. Czy będą challenge? Wiesz co? Mój kanał to nie jest jakieś, nie wiem, mój kanał jest głównie o rysunkach albo jakichś śmiesznych rzeczach, memach i w ogóle, no. To nie jest kanał o tym, że no, ja robię coś i wy coś tam robicie. Nie, nie, to nie jest, to nie jest kanał o jakichś wyzwaniach i nie uważam, żeby to coś zmieniło, bo ten content, jaki mam, mi się podoba i nie chcę go zmieniać. I jakoś nie za bardzo mi się czuje, że challenge to by było coś, co by no mnie jakoś bardziej usatysfakcjonowało, no. Nie. Od razu mówię, że nie będzie żadnych challenge'y. Okej. Kiedy będzie Maciek freestyle? Ech. Wiesz co? Po pierwsze, nie lubię rapu. Uważam, że rap jest y, piosenką bez emocji. Bo nie czuję nic, kiedy tego, kiedy słucham jakiegoś rapu. No nic nie czuję. A po drugie, no nie umiem freestyle, freestylować. Nie umiem tak nagle jakichś przypadkowych słów wziąć i skleić je jakoś konkretną całość. No nie umiem, no, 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 no. Nie umiem, no. Portugalia versus Rosja. Mhm.
Co jest, kurwa?
E, czy jakiś błąd w tym, e, jakaś autokorekta tu wystąpiła, bo ja tu nie widzę pytania. Chyba że Portugalia czy Rosja. E, już nie wiem, ale jak już od, jeżeli o to ci chodziło, to już powiem, że od razu Portugalia. A wiesz dlaczego? Bo Cristiano Ronaldo! A po drugie, Rosja to jest ta agresywna ciota i to, co obecnie robią, to zero szacunku. Będzie kiedyś live z jakiejś gry? Hmm. Wiesz co? Kiedyś pomyśl- kiedyś myślałem o tym, żeby robić gameplay gier, Albo no live'y, jak ogólnie gier, gameplay jakieś. Ale to ewentualnie jakbym chciał otworzyć inny kanał, bo jak mówiłem, to jest kanał o rysunkach i memach. I róż-, zabawnych rzeczach po prostu. No to nie jest kanał na takie rzeczy, no musiałbym otworzyć sobie jakiś inny. Jakbym się porządnie zastanowił, to, to bym to zrobił, ale nie wiem, mu-, musiałbym się nad tym zastanowić. Będzie coś z Wisielca? Ech, temat, który ech, bardzo mnie zaczepia ostatnio. Tak, ja wiem. Ja wiem, premiera pierwszego odcinka miała być w październiku tamtego roku. A mamy, kurde, lipiec. No co ja mogę powiedzieć? Z całego serca przepraszam, że tak się stało. No po prostu zn- znowu mnie złapała faza, w której mi się po prostu nic nie chciało robić. No, z całego serca przepraszam, ale będzie. Będzie. Obiecuję, że będzie. Nie wiem kiedy, ale będzie. I chyb-, nie wiem, czy będzie z tego tylko jeden odcinek. Miał to być jakiś dziesięcioodcinkowy serial, ale chyba zrezygnuję z tego. Będzie tylko jeden odcinek. I mam już naprawdę dużo. Teraz robię, e, nagrywki głosowe i zosta-, została mi tam ostatnia tam, no, kurwa. To, co chcę powiedzieć, to, że jestem bliski tego ukończenia i to wstawię. Nie wiem kiedy, ale to zrobię. Macie moje słowo. Jakie masz plany związane z powiększeniem oglądalności twojego kanału? No, to jest kurde normalne pytanie. Wielkie dzięki, panie Franciszek Golas dwa cztery sześć dwa. Takich pytań właśnie chcę, a nie kurde Portugalia versus Rosja. Okej, ja, więc jakie mam plany? Yy, to Q, Q and A. O wiele częściej niż te, bo jak na razie to już będzie drugi odcinek z tej serii. No i uważam, że cze-, częstsze to Q and A myślę, że będzie dobre, bo Q and A to jest taka dość popularna seria i myślę, że to mogłoby mi pomóc. A jeśli chodzi o kontenty, które obecnie prowadzę, to je zostawiam, bo one mnie po prostu cieszą. To, to co robię na tym kanale, mnie po prostu cieszy i uważam, że dobre będzie, jeżeli zostawię te obecne kontenty i na razie nic więcej. No więcej tego Q and A i obecny content. Kontynuować i No i działać tak dalej, no. Czy zrobisz live'a z FNAFa? Tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest kanał o gameplayach. Jakbym chciał robić gameplaye, to bym założył inny kanał i no. Bym, może, może bym zrobił, ale to nie jest kanał o grach, już, już mówiłem. Żabka, czy Biedronka, czy Lidl, czy Centrum? Yy, jakbyś nie wiedział, jest coś takiego jak przecinek, ale jak już miałbym wybrać, to Centrum. B M W czy Audi? Lamborghini. Będzie coś z gry Doom czy F NAF? Jeszcze raz powtarzam, to już trze-, trzeci raz, e, odpowiadam na praktycznie to samo pytanie. To nie jest kanał o gameplayach. I proszę mi więcej nie zadawać takich pytań, bo się zdenerwuję.
Czy to jest kurwa jasne, żołnierz?
Dobra? No. Jakie masz plany życiowe? Jakie ja mam plany? Hmm. Ogólnie to chcę być strażakiem. Ale tak na serio. Bez ściemy. Chcę być strażakiem. Skończę obecne liceum, które jest, e, liceum mundurowym. Jestem na profilu pożarniczym. Jeżeli się uda, to chciałbym, e, się uczyć w tej aspirantce w Częstochowie i się tam szkolić na tego strażaka i no i być strażakiem, no chcę być strażakiem, a jak mnie nie przyjmą, to ewentualnie do Akademii Nauk Stosowanych na psychologię. Planujesz zrobić jakąś nową serię? E, obecnie nie planuję żadnej serii robić. Serio, no. Obecnie to, co jest teraz, mi pasuje. Czy masz psa? Jak masz, to powiedz, jak się nazywa, jaką je karmę i czy przeszedłeś kiedyś Minecrafta. Te, ta, mam psa. Nazywa się Sara. Jak się nazywa karma, jaką jej daję? E, ja jej nie karmię, moja ciotka ją karmi, więc ja tam, ja nie wiem, czy przeszedłem kiedyś na Minecrafta? Tak, przeszedłem na kreatywie. No dobra, pytania się skończyły. No i to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi usatysfakcjonowały przynajmniej większość. I koniecznie napiszcie w komentarzu, jak wam się ten film podobał i czy ch- chcecie więcej Q and A, bo na pewno będzie ich częściej. Ale chcę też znać wasze zdanie, czy wam się to podoba, no rozumiecie, no. A jeszcze fajniej by było, gdybyście dali łapkę w górę, zasubskrybowali kanał. Ja byłbym szczęśliwszy.
No proszę, no. Kliknij w ten czerwony przycisk. No i co? Pozostało mi się już pożegnać. Wielkie dzięki jeszcze raz. Widzimy się na następnym filmie. Pewnie to będzie kolejne Q and A albo Wisielca Przygody, nie wiadomo. Siema, trzymajcie się.
Bye bye. See you later.